No i mamy kolejny dzień, 22 sierpień 2023. Tu jakieś prowizoryczne wytyczenie poziomów. Mniej więcej było widać, jak się kształtuje ziemia, na jakiej wysokości. A nagrywam to tylko dlatego, bo prawdopodobnie dzisiaj przyjedzie koparkowo i coś pokopie. Więc teren, wystrój działki zmieni się trochę. Dlatego też nie kosiłem. Jak widać, gruz przed tarasem znika. Ojejku, ile tych ślimaków. Możliwe, że to wystarczy. Jeszcze te wielkie kawałki betonu wyniosę, a reszta chyba zostanie. Nie wiem, jaki będzie plan. Na pewno tutaj trzeba udrożnić. I albo ten nadmiar zbierzemy na kupkę, albo coś innego. Tak. I tyle. W zasadzie nic nowego się tutaj nie działo.